Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Billa Brysona Ciało. Instrukcja dla użytkownika. Książka wydana przez wydawnictwo Zysk. Rozdział pierwszy. Jak zbudować człowieka. Jak podobny Bogu. William Shakespeare. Hamlet. Tłumaczenie Słomczyński. Pamiętam, jak dawno temu na początku szkoły średniej, do której uczęszczałem jeszcze w Ameryce, nauczyciel biologii wpajał nam, że wszystkie substancje, jakie tworzą ludzkie ciało, można kupić w sklepie chemicznym za około $5. Nie przypominam sobie dokładnej kwoty. Mogło to być coś pomiędzy 2,97 a 13,50 dolara. Ale z pewnością była to niewielka suma, nawet jak na lata 60. XX wieku. I pamiętam, że byłem bardzo zdumiony, iż można prawie za bezcen stworzyć coś tak krzywego i pryszczatego jak ja. To było tak upokarzające objawienie, że zostało mi w pamięci na resztę życia. Pytanie tylko brzmi, czy to prawda? Czy naprawdę jesteśmy tak mało warci? Wiele autorytetów, a może nawet studenci nauk ścisłych, którzy akurat nie wybierali się w piątek na randkę, próbowało od czasu do czasu, głównie dla zabawy, obliczyć, ile kosztowałyby materiały potrzebne do zbudowania człowieka. Być może najwybitniejsza i najbardziej kompleksowa próba ostatnich lat została podjęta przez Królewskie Towarzystwo Chemiczne, Royal Society of Chemistry, gdy podczas Cambridge Science Festival w 2013 roku wyliczono, ile trzeba by zapłacić za wszystkie składniki niezbędne do zbudowania aktora Benedicta Cumberbatcha. Cumberbatch był wówczas gościnnie dyrektorem festiwalu i idealnie pasował do tych obliczeń jako model człowieka. Według rachub Królewskiego Towarzystwa Chemicznego do zbudowania ludzkiego ciała potrzeba 59 pierwiastków, 6 z nich węgiel i tlen, wodór, azot, wapń, fosfor stanowi 99,1% budulca, ale większość pozostałych może okazać się nie lada niespodzianką. Kto by pomyślał, że będziemy niekompletni, jeśli zabraknie nam molibdenu, wanadu, manganu, cyny czy miedzi? Nasze zapotrzebowanie na niektóre z nich jest jednak tak niewielkie, że określa się je w bardzo małych ułamkach, tak jak 1 na Milion, a nawet na miliard. Potrzebujemy na przykład tylko 20 atomów kobaltu i 30 chromu na każde 999 999 999,5 pozostałych atomów. Najważniejszym składnikiem każdego człowieka, wypełniającym 61% dostępnej przestrzeni, jest tlen. Może się wydawać na pozór sprzecznie z intuicją, że jesteś prawie w 2/3 zbudowanych z bezwonnego gazu. Powodem, dla którego nie jesteś taki lekki i sprężysty jak balon, jest to, że tlen wiąże się głównie z wodorem, który stanowi kolejne 10% każdego z nas, tworząc wodę. A woda, jak zapewne wiesz, jeśli kiedykolwiek próbowałeś przesunąć basenik ogrodowy lub zdarzyło ci się spacerować w mocno przemoczonym ubraniu, jest zaskakująco ciężka. Zakrawa na ironię, że dwie najlżejsze rzeczy w przyrodzie, tlen i wodór, połączone ze sobą tworzą jedną z największych, najcięższych substancji, a wszystko to dla twojego dobra. Są one też jednymi z najtańszych pierwiastków zawartych w twoim organizmie. Cały twój tlen kosztowałby zaledwie 8,90 funta. Wodór zaś nieco ponad 16 funtów. Zakładając, że jesteś mniej więcej rozmiarów Benedicta Cumberbatcha, azot 2,6% każdego z nas ma nieco większą wartość, ale stanowi zaledwie 27 pensów z ogólnej wartości twojego ciała. Niestety potem jest już dużo drożej. Ciało, instrukcja dla użytkownika Billa Brysona to publikacja bardzo ciekawa, zabierająca nas w świat naszego ciała. Znajdziemy tutaj różnorodne, ciekawe opisy, ciekawe porównania, fascynujące spostrzeżenia, a wszystko to wzbogacone w piękne ilustracje, które pozwalają nam lepiej zrozumieć wiele zjawisk opisywanych. Świetny papier, bardzo dobrze zszyty. I właśnie z tego powodu książka jest niesamowicie ciężka, to znaczy się 2 kg chyba ma. Ale właśnie to, że jest bardzo dobrze zszyta, pozwala nam łatwiej czytać i łatwiej ją trzymać, bo nie odkształca się w czasie lektury.
No a te ilustracje są naprawdę fantastyczne, bo zabierają nas także znajdziemy tutaj dużo takich ilustracji pozwalających nam się zapoznać nieco z historią nauki, przybliżające dawne wyobrażenie, ale też pozwalające zobaczyć zdjęcia spod mikroskopów, różnorodne zdjęcia porównawcze dotyczące chorób i leczenia ich. Jest to naprawdę piękna, wspaniale, dobra, opracowana lektura, wprowadzająca nas w świat naszego ciała. Poznamy różnorodne konteksty. Z jednej strony wejdziemy w obszar serca, z drugiej jest obszar mózgu, równowagi, odporności. Dowiemy się, dlaczego poszczególne rzeczy są nam w organizmie potrzebne. Ciekawa, interesująca lektura. Polecam i do zobaczenia.